Hej kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was, jak po tytule widzicie, mamy projekt zero. Słuchajcie, jest to projekt zero z dwóch miesięcy, czyli z czerwca i lipca. Mam nadzieję, że ten filmik Wam będzie się podobał. Jest mnóstwo zużyć, więc i też jest mała zmiana, także super. Więc tak, zanim przejdziecie do filmu, zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję. Jeżeli macie oczywiście ochotę, bo nie zmuszam. Ale przechodzimy do rzeczy. Więc tak, zużyłam w czerwcu i lipcu raz, dwa, trzy, cztery produkty i jeden produkt wyrzuciłam. Tak naprawdę oddaję go kumpeli i jest to baza pod oczy, ta z Paese w tym słoiczku. Zobaczycie filmik na kanale właśnie co oddaję kumpeli, to będziecie wiedzieć, o jaki produkt mi chodzi. Zużyłam puder kokosowy z Revolution, zużyłam bazę z Bielendy, tą, te perełki, zużyłam tą bazę Fluid z Cashmere i zużyłam bazę pod makijaż z Rival de Loop. Jeżeli coś jeszcze zużyłam, no to nie ma tego zaznaczone, ale to będziemy przechodzić po kolei i będziemy patrzeć, co tam w trawie piszczy. Do tych produktów, które mam pozaznaczone, przejdziemy sobie na koniec, bo też sobie przy okazji pokażę Wam, co dodaję do projektu, a tam już mam zaznaczone co, aczkolwiek nie będziecie prawdopodobnie tego widzieć. Dobra, zaczynamy od nich. Zaczynamy od kredki i konturówki od pomadki. Jest to kredka z konturówka, przepraszam, z N Y X-a. I powiem Wam tak, jeżeli chodzi o konturówkę, jest progres. Zaraz Wam pokażę, tylko nie temperowałam, także zrobiłam to chyba nieświadomie, aczkolwiek tu mamy siódemeczkę, tutaj mamy N Y X-a. Może jest ciut mniej, tutaj gdzieś miałam paluch. Nie widać, bo ja mam... O matko. O, dajmy na to, że tu jest końcóweczka. No, także jeżeli chodzi o N Y X-a, jest super progres, bo to był, czekajcie, marzec, kwiecień i maj. No i po dwóch miesiącach jest ciut więcej, także super. Czekajcie, zaraz sobie to będę odkładać do kosmetyczki, żebym nie pomieszała sobie. I pomadka z Kiko. Słuchajcie, tutaj jest minimalna ilość. Po prostu nie używałam jej, zapominałam o niej. Też leżała mi w plecaku do pracy, a ja tego plecaka tam, znaczy tej kieszonki w ple-, z plecaka nie otwierałam. Także tak, tutaj jest no tak nieco wyżej. O, no coś takiego. No nie ma tutaj jakieś tam pół mil, pół, pół centymetra może jest użyte.
Ale w dalszym ciągu uwielbiam. Ja mówiłam, że chcę tutaj do tego K zużyć. No prawie jest użyte do tego K. No niestety nie. Więc jeszcze troszkę przede mną. Dobra. Jeżeli chodzi o cienie, to zaczniemy do, od cieni do brwi. I tu, kochani, ja Wam się pochwalę, bo to nie jest, to nie jest nic nie do chwalenia się. Tutaj zostało mi tylko tyle cienia, więc ja go do sierpnia zużyję. To kremowe, to jest tak kremowe, że za dużo się tego nabiera. I powiem Wam szczerze, że ja wiem, że to też zużyję. Ten cień używam nawet na całą powiekę, także ten cień też e, po-, będzie zużyty na pewno. Także jeżeli znajdę, to dam Wam zdjęcie, a jeżeli nie, to zapraszam Was na swojego Instagrama. Tam e, wrzuciłam Wam z poprzednich miesięcy, jak wyglądało to opakowanie. Ja jestem prze, prze naprawdę taka zajawiona, że ja to zużyję. I kolejna, kolejny produkt, który na stówę zużyję do końca roku. Paleta wrzosowiska. Ja ją niedawno Wam pokazywałam, ale wiecie, jednak do pracy chodzę, tu coś i zawsze jakoś tam jednak e, coś tam e, sobie tworzę na tym moim e, oku. No i tu mamy paletę Wrzosowisko. Tutaj została taka delikatna ilość, taka niewielka ilość na tych bokach. Tutaj już prawie koniec. Ten produkt, wiecie co, on mi się też troszkę pokruszył, dosłownie minimalnie, ale on był ba-, on jest bardzo delikatny, bo to jest jedna wielka drobinka na drobince. Tutaj mamy bardziej sprasowany produkt, ale ja go też używałam jako cały, y, cień na całą powiekę. No gorzej z tym ciemnym, ale ja go zaczęłam używać jako eyeliner. Tutaj widzę taką krechę i właśnie zaczęłam go używać jako eyeliner. Także paleta jest mm, w super stanie. E, więc super, jestem tak, tak zadowolona z tych dwóch produktów przede wszystkim. Czyli z palety i oczywiście z tych produktów do brwi. Bo straszyliście mnie, że z brwiami będzie mi ciężko. Ale słuchajcie, kontur, konturówka, kredka do brwi z Action. Wygląda tak. Mało po nią sięgam, bo wiecie, do pracy ten kolor mi nie będzie pasował, co nie? E, ten brązo taki rudy. Ale tak na co dzień, wiecie, jutro na przykład sobota jest, jak ja to nagrywam, jest piątek, e, no to jak w sobotę, to tam, wiecie, mogę się takim, taką kredeczką tam, wiecie, przejechać te brwi i tyle. Ale jeżeli chodzi tak na co dzień, czyli do pracy właśnie, no to nie używam tej kredki. E, nie mam zaznaczone, bym musiała zaznaczyć właśnie też te kredki, wtedy zap-, nie wiedziałam, że tak będę robić. Dalej coś, co jeszcze tutaj mieliśmy, to tak. E, róż z Manhattanu, jest tu progres, jest ogromny progres.
E, jest fajnie używany przeze mnie. Ja bardzo lubię ten róż. Też sięgam co jakiś czas po coś innego, ale najczęściej używam sobie tego Manhattanu i mam nadzieję, że go zużyję do chociażby października. Dalej rozświetlacz z Catrice. Tutaj wątpię, że zużyję, aczkolwiek no jest denko, jest denko. I to ogromne. Teraz zaczęłam go używać takim, e, troszkę grubszym pędzlem, takim troszkę zbitym, ale dalej takim puchatym i ten efekt jest świetny tym produktem. I co my tu jeszcze mamy takiego, co musiałabym Wam powiedzieć? E, dalej. Mm, puder On Color. Kurczę, nie wiem. Jest on tak maleńki, ale tak wydajny. Widać te wyżłobienia powoli. Ale nie mogę się dostać do denka. Bardzo długo go zużywam. Jest fajny, on, wiecie co, on nie utrzymuje jakoś mocno matu, ale on fajnie tak jakby wygładza tą e, skórę. E, na przykład po innym pudrze czy coś takiego. Super produkt. E, zużywam, miło, zużywam z miłą chęcią. Aha, ten podkład. Słuchajcie, miałam go zużyć do tej kreski. No jeszcze go nie zużyłam do tej kreski, ale mam nadzieję, że to się stanie. Ja też go używam też często do pracy, bo wiecie, teraz jest bardzo ciepło na halach, tam gdzie ja pracuję jest okropnie ciepło. I taki produkt, wiecie, on mi się spłynie, ale naprawdę ta skóra wygląda tak, jakby była niepomalowana przy tym produkcie. Naprawdę bardzo naturalnie, więc lubię. Tutaj mam korektor z Max and More i jest go gdzieś tyle tutaj. Czekajcie, bo to widzę, już zaznaczę. Ale nie wiem, czy ten marker mi coś pomoże, bo to jest zmazywalne, ja go z pracy wzięłam przypadkiem. E, może mi się to zmazać, ale jest go gdzieś w połowie. Musi to spłynąć, także postawię sobie gdzieś to tu. Używam ten też troszkę na zmianę z innymi korektorami, bo żeby się nie znudzić. I mamy tutaj tak, podkład z... Podkład... Czemu ja go nie mam spisany? A jest, podkład Flumi. Ten z Bielendy, z tą truskawką. No nie używałam go jakoś często. Wolałam się skupić na produktach, które miałam do zużycia, a po drugim te, które chciałam po prostu sobie poużywać, potestować więcej. Potem produkt nie sięgałam, mam nadzieję, że po niego sięgnę, bo to jest taki odpowiedni czas na ten produkt. I produkt z Stars from the Stars, trochę od pudru. E, coś takiego. Nie wiem, ile go jest, bo niestety nie widać przez tą buteleczkę. Ja bardzo go lubię, ale no niestety ta pompka, ta plująca mnie wkurza i rzadko po niego sięgam, ewentualnie odkręcam i troszkę na twarz sobie tam daję, więc tylko tyle. No i produkty, które chciałabym dodać. Słuchajcie, zużyliśmy, znaczy zużyłam cztery produkty, e, czy tam pięć, no pięć w sumie, no bo z tym wyrzuceniem z projektu to pięć. Mm, dodaję cztery, nie, trzy. Trzy produkty. I pierwszy to będzie baza z Sorai. Oczywiście też sobie zaznaczę, bo zapomniałam. Baza z Sorai. Jest jej tyle. To jest ta Soraya Probio. Bardzo fajna, nawilżająca baza. Bardzo lubię, ale też już musiałaby być zużyta, bo już ją mam dosyć długo. Także ten produkt. Jeżeli chodzi o produkty tutaj, to do ust sobie wybrałam pomadkę Revolution Noblesse. Ona jest matowa, ale patrzcie, ile jest jej, jej jest, to może bym ją sobie zużyła, może jest jej poniżej. Nie wiem, niestety tego tak nie widać, ale to będzie kolejny produkt do zużycia. I produkty, które chcę zużyć, jeżeli chodzi o oczy, to będzie kredka z Oriflame, ta dwustronna. Tej cienkiej, ja sobie tak zaznaczyłam, że tutaj jest cienka, nie wiem, czy to będzie widać, czy moją twarz. Tu jest cienka strona i jest tyle, a tu jest ta grubsza strona, jest jej więcej, bo źle się jej używa. Także tak to będzie wyglądało na chwilę obecną. Słuchajcie, mam nadzieję, że to Wam się spodobało, ten filmik, bo to już koniec. E, nie dodaję więcej, nie ujmuję sobie nic. E, wszystko, kochani. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Tak jak mówiłam, zostawiajcie łapki w górę, komentarz, e, i tak dalej, i tak dalej. Mm, dajcie znać, czy, e, jak tam u Was Wasze projekty zero, czy tam projekty pan, czy jak to tam nazywacie, bo ja widzę naprawdę ogromny progres, jest tych produktów multum, które już zużyłam. E, jeżeli chodzi o projekt denko-kolorówkowy, będzie, ale później, bo jeszcze mam parę produktów do zużycia, takich, które są już na wykończeniu i po prostu ja tylko chcę dorzucić i wtedy nagrać dla Was odcinek, więc to będzie gdzieś koło sierpnia, także wyczekujcie na sierpniowy projekt denko-kolorówkowy. A ja Was zapraszam oczywiście do kolejnych odcinków, które będą czekać na Was na kanale, a ja się żegnam z Wami. Buziaczki. Pa, pa.